Jest to filmik 69 na tym kanale i ktoś podsunął mi pomysł, aby był to filmik szczególny, więc opowiem Wam o swoim życiu erotycznym. Żartowałam. <laughs> Będzie to bardzo luźny vlog, ponieważ będę mówiła o swoim przeżyciu, a w sumie o swoich przeżyciach, czyli o swojej najgorszej randce w życiu. Więc usiądźcie, jak chcecie, to posłuchajcie. Był czas, kiedy na randki chodziłam bardzo często. W sumie był to tydzień i 3 randki, z czego 2 były właśnie udane, a ta jedna niekoniecznie. Oczywiście, żeby było śmieszniej, były to randki w ciemno. Moja kochana kuzynka, która okazała się największym trolem na świecie, poumawiała mnie z różnymi facetami. Tych dwóch na początku było naprawdę spoko, jednak ten trzeci już niekoniecznie. Ja, będąc wtedy frywolna, że tak powiem, że nie byłam w żadnym związku, stwierdziłam, że jolo, raz się żyje. I to była najgłupsza rzecz, na jaką wpadłam. Na trzecią randkę byłam umówiona z mężczyzną, który był ponoć nieziemsko przystojny. Miał być studentem filologii angielskiej na Uniwersytecie Zielonogórskim. Ogólnie miał być mega wygadany, mega spoko i tak dalej, i tak dalej. Przyszedł dzień randki. Ja, pełna nadziei, że poznam kolejnego fajnego faceta, ubrałam się elegancko, były to wakacje, końcówka wakacji, więc nałożyłam sobie sukienkę, wysokie buty, wymalowałam się i ogólnie rzecz biorąc, to wyglądałam nawet spoko. Umówiliśmy się tak, że on po prostu pode mnie podjedzie, a ja tam wyjdę. Zeszłam na parking i czekałam, aż w końcu ktoś podjedzie, kto będzie tą osobą. No i wychodzi facet z Matiza. Spoko, to Matizów nic nie mam, sama kiedyś miałam. I tak na niego patrzę i w sumie nie wyglądał on tak, jak wyglądać powinien, ponieważ widziałam jego zdjęcia wcześniej i była to zupełnie inna osoba. Na samym początku powiem Wam, iż nie był to student filologii angielskiej. Był to student informatyki. Ja jestem osobą, która po wyglądzie nie ocenia, więc stwierdziłam, że na pewno będzie to jakiś spoko koleś, pomimo tego, że tak wygląda i będzie nam się kleiła rozmowa i będzie fajnie i przyjemnie. I tutaj też byłam bardzo głupia i byłam przekonana, że będzie fajnie, ale gówniano było, że tak powiem. On wysiadł z tego samochodu, ja go nie widziałam i on wtedy krzyknął słowa, które ja pamiętam po dzień dzisiejszy, czyli ej mała Olguś, ho, bo ja tu czekam. Ja po tych słowach stwierdziłam, że trzeba jak najszybciej uciekać. Ale uciec nie uciekłam, ponieważ wsiadłam do tego samochodu jak głupia i pojechałam z nim do budynku, w którym miała się odbyć taka obiado-kolacja, taki lunch, nie wiem jak to nazwać. Ja Zieloną Górę bardzo dobrze znam i już wiedziałam, co się święci, ponieważ widziałam, że jedziemy w kierunku budynku naprawdę, naprawdę cudownego. Chłopak zabrał mnie do McDrivera. Yeah! Co więcej, po zamówieniu dla mnie sałatki, a dla siebie powiększonego zestawu, w ogóle nie miałam prawa wyboru w tym, co chciałabym zamówić, po prostu stanął na parkingu obok Maka i Jedliśmy w samochodzie. Cały czas, cokolwiek chciałam powiedzieć, wszystko było przez niego narzucane. W takim sensie, że ja coś mówię, a słuchaj, słuchaj, bo ja tutaj coś tam i ogólnie tak się najebałem i imprezy, i dupeczki, i w ogóle wo, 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 jakie moje życie jest cudowne, ile to ja nie zjarałem i jaki to jestem super i fajny. Ja z racji, iż jestem dziewczyną w miarę kulturalną, stwierdziłam, że nie ma co uciekać, tylko przetrwam to i dam sobie radę. W międzyczasie oczywiście zdążyłam napisać do swojej kuzynki SMS-a, że ją Chłopak cały czas narzucał tam swoje tematy, mówił o tym, jak to on chodzi na siłkę, pomimo tego, że kompletnie tego nie było widać, a zresztą ja nie lubię facetów, którzy chodzą cały czas na siłownię. I w ogóle mówił mi o tym, jaki to on jest super i o tym, że jego kierunek na UZ jest najlepszy w Polsce. Nie jest. W końcu moja kultura poszła się jebać, że tak powiem. I powiedziałam, że muszę wracać do domu, ponieważ bardzo źle się czuję. Co on mi na to powiedział? Ej, nie pierdol. Będzie dobrze, zaraz ci przejdzie. Kobiety zawsze marudzą, że boli je głowa. Wtedy stwierdziłam, że nie ma wyjścia ucieczki, ponieważ to była jedyna wymówka, jaka wtedy przyszła mi do głowy. Więc posunęłam się o krok dalej w tym wszystkim i stwierdziłam, że zaryzykuję. I teraz tak, to jest prawda, rozdrapałam sobie nos tutaj, tak w środku. I tu jest takie miejsce w ogóle, gdzie jak się rozdrapie, lekko skaleczy, to strasznie leci krew. Więc stwierdziłam, że to nie jest takie głupie, a to jest jedyna droga do tego, żeby uciec. I rozdrapałam ten nos i zaczęłam krwawić. Koleś niezmiernie się wystraszył tego, co się ze mną dzieje i stwierdził, że w sumie to nie jest taki głupi pomysł, żeby mnie odwieźć. Jechał pod ten dom i chciałam wysiąść z tego samochodu, ale on oczywiście musiał jeszcze cały czas gadać i pomimo tego, że całą drogę ze mnie tutaj się lała krew, ja tutaj chusteczki, o Boże, Boże, umieram, zaraz się wykrwawię na śmierć, to on dalej opowiadał o tym, jakie jego życie jest cudowne i ile on nie zaruchał na imprezach. Pod samym domem powiedział, że jeszcze się jutro umówimy i tym razem ja stawiam. Ja jestem osobą, która kompletnie nie umie kłamać i po mnie wszystko widać i to powie każda osoba, która mnie lepiej zna z życia realnego. No i pierwsza rzecz, jaka mi przyszła do głowy, to powiedziałam, że wiesz, jutro się wyprowadzam. <laughs> Boże, jaka ja byłam głupia. Najgorsze jest to, żeby tego było mało, on to po prostu łyknął. On powiedział, że nie ma problemu i przyjedzie do każdego miasta w Polsce, gdzie będę mieszkać. Ja byłam wtedy przerażona i zdruzgotana. Po prostu wróciłam do domu i stwierdziłam, że nigdy więcej randek w ciemno i żadnego umawiania się. Po czym miałam jeszcze bardzo długą rozmowę ze swoją kuzynką, która stwierdziła, że ona tak lubi mnie potrolować, bo ja się tak fajnie denerwuję. I w ten oto sposób zakończyła się moja super randka. I tak jak związkom na odległość po prostu wierzę i uważam, że są możliwe do zrealizowania, tak randki w ciemno, po tym co się stało, po prostu pff, Nigdy więcej, nigdy w życiu i nikomu tego nie polecam. Jeżeli mieliście jakieś fajne historie związane z randkami, to ja z ogromną przyjemnością poczytam o tym w komentarzach bądź w mailach na wobec.obiektywu@gmail.com. Przypominam, że możecie mnie znaleźć na facebook.com/wobecobiektywu, na Instagramie i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie linki są w opisie. Możecie też zasubskrybować ten kanał i w ogóle dać łapkę i skomentować, więc to w sumie wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Ja się z Wami żegnam, na razie, cześć, trzymajcie się, bye, do następnego vloga.